MEN wystosował komunikat w sprawie obowiązku opracowania do 31 marca 2025 roku raportu o stanie zapewnienia dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami. Komunikat mówi o tym, że zgodnie z przepisami ustawy z dnia 19 lipca 2019 roku o zapewnianiu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami, podmioty publiczne są zobowiązane do opracowania w terminie do dnia 31 marca 2025 roku raportu o stanie zapewnienia dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami w danym raporcie. Zatwierdzony raport powinien zostać opublikowany na stronie Biuletynu Informacji Publicznej danego podmiotu lub na jego stronie internetowej, jeśli nie posiada BIP, również w terminie do dnia 31 marca 2025 roku. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat raportu o zapewnieniu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami oraz roli koordynatora w procesie przygotowywania raportu, dołącz do naszego bezpłatnego webinaru, który już 28 lutego poprowadzi pani Adriana Głuchowska. Link do zapisu znajdziesz w opisie filmu oraz w komentarzu. Do zobaczenia!